Ekipa telewizyjna udaje się na wieś, aby nakręcić program o tym, jak wygląda życie na wsi. Przeprowadzają wywiad z rolnikiem i pytają, jak wygląda jego dzień. Mężczyzna odpowiada.
Cóż, wstaję rano, biorę łyk bimbru.
Reporter przerywa i mówi.
Chwila, chwila, to się nie sprawdzi. Nie możemy powiedzieć naszym widzom, że pijesz od samego rana. Wiesz co? Powiedz, że wstajesz i czytasz gazetę. Tak będzie lepiej.
Niech będzie. Wstaję rano i czytam gazetę. Idę nakarmić zwierzęta, a potem czytam kolejną gazetę. Następnie jestem w warsztacie i czytam tam dwie albo trzy książki. Do obiadu czytam zwykle dwie gazety, a po nim spaceruję po posiadłości, czytając kolejną książkę. Wieczorem zaganiam zwierzęta, czytając wieczorne wydanie. Potem wybrałbym się do biblioteki, ale jest otwarta tylko do 10:00, więc idziemy do mojego sąsiada. On ma prasę drukarską.